No, co, Helenko, jeszcze opowiesz?
Uuu.
No, co, słoneczko? Tak się przyglądasz uważnie, tak? Co to takiego jest, co ta mama trzyma? No, no. Macham sobie rączką. A, jak dyrygent mały. Hmm. No, jak warczę, jak warczę. Ale poopowiadaj teraz coś znowu. No. Poprosimy o jakieś opowieści. O, poprosimy o opowieści jakieś. No. A jak ty się przyglądasz temu aparacikowi?
Mm. Ustawiłeś tak, żeby było dobrze?
Nie wiem, jak jest tak, żeby było dobrze.
Mm.
Ua. Ojoj. Ojoj. Jak ja macham rączkami. Popatrzcie wszyscy, jak ja macham rączkami. No.
Mm.
Popatrzcie wszyscy, jak ja macham rączkami. O, o, o. Ojoj. Ojoj. No. No co jeszcze powiesz?
No. Ojoj. No, no spokojnie. No. Ale... Ojejku, jejku. Tak, Helenko, bo trzeba buzię otwierać, jak się mówi, wiesz? A nie zaciskać usteczka. No. Trzeba otwierać buzię, jak się mówi. No.
No.
To normalnie jest mała artystka. Patrzy w aparacik i normalnie do niego gada, nie? Tak, Helenko? A jak się czujesz? No.
Dobrze.
Tak? Tak? Naprawdę? No. A gdzie ty dzisiaj byłaś wieczorkiem, co?
No.
Gdzie byłaś? No. Gdzie byłaś, Helenko? No właśnie, tak, w sklepie, tak.
Brym, brym.
Brym, brym było, no. A z kim rozmawiałaś przez telefon? Z babcią, tak? Aha. A gdzie babcia jest?
Co babcia ci powiedziała?
No. O. Aha, w szpitalu, tak. No. No.
I co babcia mówiła?
Ojejku, naprawdę? No co, już, już masz dosyć konferencji, tak? Czy to już koniec konferencji? Eł. Tak nawołujesz.
No, no dobrze. Mamo, to było. Ojejku, Helenko, dziękuję ci za to, że powiedziałaś mamo. To już koniec w takim razie twojego filmu, tak?
Nie, to nie było mamo.
<laughs> Było, mamo, prawda? Tak, no.
No, nie chciałem.
<laughs> Było, no. <laughs> No, to jeszcze tylko teraz powiedz dobranoc. No, dobranoc, tak. Mm, no, dobrze. Ojej. Czy to znaczy, że chciałabyś jechać samochodzikiem? No. <laughs> Dokąd tak pędzisz, tak?
No już dobrze.
O mam, no mam.
No już nocno.
Dobrze, kochanie, kończymy filmik już, tak? Pa, pa. Pa, pa. Mm, no. Mm. Pa, pa.
Ojej.
No, pa, pa, Helenko. No, pa, pa.